Bierzemy do rąk nasz modlitewnik. Niech stąpi Duch Twój. Są na stronie dzisiaj kolejna pieśń. Wybieram te, które po prostu mniej znamy. Ojcze Stwórco Wszechświata. Strona trzysta.
Ojcze
Ojcze Stwórco Wszechświata, poślij Ducha swojego, aby serca rozpalił ogniem czystej miłości. Synu, Słowo wcielone, spełnij teraz zapowiedź. Daj nam ducha pociechy, samych nas nie zostawiaj. Duchu spójnią miłości, przyjdź i naucz nas prawdy. Bądź nam światłem nadziei, prowadź drogą pokoju. I Ojcze, Synu i Duchu, Trójcy, Trójcy jedyny, w czasie Paschy radosnej
Twoją chwałę głosimy.
Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć do Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje są owocem Twojej miłości, Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Proszę usiądźcie wygodnie. W przerwie radości życia, niedzielnego bycia z Panem Bogiem. Jesteśmy na nieszporach i dwudziestominutowe kazanie. Wyjaśniałem na podstawie naszego orędzia, w jaki błąd i w przepaść prowadzi nas droga współczesnego Kościoła przez ludzi zarażonych przez masonerię i myślenie światowe, kiedy człowieka postawiono na pierwszym miejscu. Bóg tu wyjaśnił nam w orędziu, co chciał wypowiedzieć przez słowa, że jest Bogiem katolików, Żydów i muzułmanów. Mówiąc to, nie chciałem stwierdzić, jakoby wszystkie religie czciły tego samego Boga. Jedynego, ale że każdy człowiek został zbawiony i stworzony tą samą ręką. Jedyną ręką i każdy pragnie swej duszy czcić Boga. Każdy za nim tęskni. Jednak wiele dzieci pobłądziło i dało się zwieść. Dlatego nie oddają mi dziś chwały, mówi Bóg. Czczą swoje bóstwa, trwają w religiach, w których trwali rodzice i nie szukają prawdy. A Kościół wyszedł z założenia, zaczęli to od Emiratów Arabskich, to spotkanie tam było, że w każdej religii jest prawda. Że Bóg chce wielości religii. Czyste kłamstwo. Dlatego posłuchać uważnie, co teraz mówi Bóg. Żebyście wy, katolicy, ta reszta, poczuła się pewna na swoim gruncie. Oto Bóg w dwa tysiące dwunastym, dziesięć lat prawie temu, kiedy nasi przywódcy teraz wprowadzają nas w totalny zamęt, tak mówił. A prawda jest taka, że jestem Bogiem jedynym w trzech osobach. Czyli islamici błądzą, Żydzi się pogubili, buddyzm to pogaństwo, hinduizm inne, że inne religie to tylko czczą bóstwa. Prawda jest taka, że jestem Bogiem jedynym w trzech osobach. Kropka. Drugie zdanie, które nas trzyma przy życiu, że, że nie wariujemy w tym kłamstwie. Kościół, który założyłem na ziemi, jest Kościołem katolickim.
Jedyny raz w naszych orędziach jest tak mocno wyrażone to stanowisko. Nie ma. Będzie mówione o Kościele, ale nigdy nie jest powiedziane tak precyzyjnie. Katolicki. Kościół, który założyłem na ziemi, jest Kościołem katolickim. Wszystko inne to możemy ładnie nazwać, że są to jakieś wspólnoty ludzi, ale ludzi błądzących, oddających i czczących bóstwa, trwają w religiach, w których trwali ich rodzice i nie szukają prawdy. W islamie nie ma prawdy. W żadnej innej religii nie ma prawdy. Kościół, który założyłem na ziemi, jest kościołem katolickim, a jego głową jest na ziemi papież. Czytając różne wypracowania kanoniczne, bo to na tym polu się rozstrzygnie, który jest papież, więc wszystkie wypracowania mówią jasno. Papieżem jest Benedykt. Pastor Franciszek nie nazywa się papieżem. Logicznie. I co jest pocieszone, pocieszające? Że są dowody, że go obrano przy piątym głosowaniu. A prawo wyborcze papieża mówi, że są tylko cztery w ciągu dnia głosowania. Jest klauzura, jeśli się złamie prawo, to nie, nie ma ważne, ważnego wyboru papieża. Więc mamy sprawę załatwioną. Następca, jak będzie miał silny charakter, to wszystko, co robił pastor Franciszek, jest nieważne, bo on nie był papieżem, prywatną osobą, czyste. Dlatego muszę wam to powiedzieć w poczuciu naszego orędzi, mogę się mylić. Dwukrotnie, kiedy rządził papież Benedykt, Bóg nas prosił o ogromną modlitwę za papieża Benedykta. Jemu uzbieraliśmy kilkaset aniołów i było za mało. Na drzewie krzyża wycieńczenia. Parafrazuję, tak po, powiedział Pan Jezus o papieżu Benedykcie i kazał nam się uporczywie modlić. Od roku dwa tysiące trzynastego nie ma żadnego odniesienia do obecnej rzeczywistości Kościoła.
Podyktował wcześniej Bóg za Benedykta modlitwy za Kościół, za papieża, et cetera. I to orędzie jeszcze obejmuje czas, kiedy Kościołem rządził papież Benedykt. Od świętego Pawła wiemy, że musi przyjść na Kościół apostazja. Nie przypuszczałem, że to urwie aż głowę górę. Że potrząśnie to takim fundamentem. Aż drże, co będzie, jak umrze papież Benedykt. A pastor się już zabezpieczył. Prawie osiemdziesięciu mianował swoich kardynałów. Ta linia wytyczona nie padnie, bo to się zawsze nominuje swoich ludzi. No kto dziś przybył? Kto się kręci koło, koło mnie w dziele? No moi ludzie. Nieprzypadkowo was nazwano natangowcy. I cokolwiek bym chciał dalej robić, ja wszystko opieram na was. Nie biorę nikogo obcego spoza szeregu, rozumiecie? Człowiek, którego znam dziesięć lat, to mój człowiek. Więc ta bitwa dopiero nabiera aromatu. Kościół, który założyłem na ziemi, jest kościołem katolickim, a jego głową jest na ziemi papież. Znamy cały mechanizm ataku na głowę papieża. Ludzie Kościoła na służbie wroga Kościoła robią wszystko, żeby rozmydlić klucze świętego Piotra. Kiedy żył papież Benedykt, to go wielu kapłanów kontestowało. To nie było tak. Mówili, że on jest biskupem w Rzymie, a my słuchamy swojego biskupa. Wie, to trendy jest znane tym, co mają wpływ na Kościół. Przychodzi następca, co mówi? Jestem biskupem Rzymu. Za chwilę nie będziemy mieli Piotra. A to już nie będzie Kościół katolicki. Posłuchać tego zdania. Kościół, który założyłem na ziemi, jest kościołem katolickim, a jego głową jest na ziemi papież. Bóg tu mówi i wyraźnie o jednowładztwie, nie o demokracji, głową.
Oni wszystko robią teraz. Było przez lata, że papież z biskupami, ci biskupi, którzy są w łączności z papieżem, tworzą święte magisterium. Dzisiaj co jest? Papież w łączności, odwrotnie. Biskupi z papieżem. Papież musi ich słuchać, żeby zachować. Wszystko jest odwrócone. To pojęcie władzy w Kościele. Tylko taki Kościół jest moim prawdziwym domem, gdzie głową jest papież. Po śmierci Benedykta prawnie nie będziemy mieli już głowy papieża. Taki Kościół jest moim prawdziwym domem, w którym zamieszkuję. Bóg przestał nam dawać powołania. Przestawił, przestał błogosławić naszej pracy duszpasterskiej. Wygonka ludzi niemożebna z Kościoła. Jest nas jeszcze dużo, bo zostaliśmy starzy. A popatrzcie za plecy, kto za nami idzie. Parę ludzi. Za trzydzieści lat, za dwadzieścia lat, to już za dziesięć będzie widać naturalną śmierć Kościoła. Dzieci, pewne myśli mam prorocze, że do Polski przyjdzie sprzedaż kościołów. W Krakowie teraz toczyła się batalia o sprzątnięcie kościoła Matki Bożej na ulicy, tam jest Kopernika, to on tworzył budynek, to było w ramach kiedyś budynku ojców karmelitów. Hugo Kołłątaj, rozbójnik nad zbójami, skasował to i to oddał na cele społeczne. Więc w budynkach klasztornych mamy tam dzisiaj czerwoną chyba klinikę, a ten kościół stoi. No i lewica chciała z tego zrobić teraz na gwałt salę konferencyjną. Arcybiskup Marek nasz ledwo to obronił. Ale to jest sygnał, jak jesteśmy słabi. Za chwilę uderzą we wszystko. Będzie ta sama lawina, co na zachodzie. A Bóg zapowiada, jeśli Kościół straci ten wymiar w jedności z, z głową papieżem, to Bóg się nam wyprowadzi, bo mówi tak, to taki Kościół jest moim prawdziwym domem, w którym zamieszkuję. Taki. Inaczej nie będzie błogosławił.
Dalsze odniesienia. Te myśli dedykuję pastorowi Franciszkowi. Wszystkie inne religie nie są moimi. Kłamiesz, oszukujesz nasz pasterzu, mówiąc, że Bóg sobie tak życzy. Twoje orędzia pierwszego stycznia jedno wielkie kłamstwo i publiczne bluźnierstwo wobec Boga. Wszystkie inne religie nie są moimi, mówi Bóg. I nie mogę się w nich objawiać. Kłamią, że Mahomet miał objawienia. Żyd mu z Mekki napisał całą, całe wszystkie te teksty. Jedna wielka księga nienawiści ludzi i, i, i wszystkiego. Wszystkie inne religie nie są moimi i nie mogę się w nich objawiać. Dlatego tak bądźcie bardzo spokojni na objawienia tak zwane protestanckie czy inne dzieci. To jest wielka gra diabła. Jak nie jest to religia, w której Bóg zamieszkuje, dzieci, tam Bóg nie daje znaków. Jasno to mówi. Nie mogę się tam objawiać. A nam pokazuje się protestantyzm, gdzie się Bóg wyjątkowo teraz u nich objawia. A my są kłamstwem. A jak daje znak u nas, to się chce wyrżnąć wszystkich. Widzącą, księdza, ludzi, którzy za tą drogą idą, jesteście przykładem tego męczeństwa, żeście uwierzyli, że się Bóg objawia u nas w religii. Wszystkie inne religie nie są moimi i nie mogę się w nich objawiać. Więc deklaracja z, z Azji Abu, nie wiem, coś tam, coś tam, Franciszka jest kłamstwem. Jest to publiczne kłamstwo. Nie mówienie prawdy o prawdzie wiary katolickiej powoduje, że ożywczy duch nie jest rozsiewany po świecie. Zatem stwierdzenie, że zbawienie jest tylko w Kościele katolickim, jest najbardziej prawdziwe.
Dlatego przeżyłem wczoraj od ciśnienie Ducha Świętego wczoraj i powiedziałem wam rano, koniec. Już więcej wam o braterstwie, o tych dewiacjach nie mówię. Ile mogłem, przedstawiłem, macie zielone pojęcie, co przeciwnik przygotował. Wyrżnięcie Boga, a Kościół idzie w ciemno w objęcia tej koncepcji nowego humanizmu. Teraz idziemy za głosem Boga, żebyście mi wy wiary nie stracili. I bym ja tymi wykładami nie zachwiał wami. Zatem stwierdzenie, że zbawienie jest tylko w Kościele katolickim, jest jak najbardziej prawdziwe. Żaden inny Kościół nie posiada Jezusa jako głowy. I w żadnym innym Kościele nie ma pełni sakramentalnej jedności z osobą Boga. <clears throat> W tym zdaniu Pan Bóg nie mówi o religii. Mówi o Kościele, czy mówi o chrześcijaństwie. Mówi o tych wszystkich innych odszczepieńczych religiach, gdzie ludzie zostali, zostali uwiedzeni przez heretyka. Żeby was przyzwyczaić do Lutra, w kółko cytują pewne słowa, że Luter był człowiekiem modlitwy i to jest pomost do dialogu o prawdzie jego. Dzieci, dramat. Jak chcecie, to wam kiedyś odczytam fragment urzędowych bluźnierstw na Czarnej Mszy Świętej i to jest też modlitwa. Tylko do innego Boga. Rozumiecie? Żaden inny Kościół nie posiada Jezusa jako głowy. Biedni na przykład są protestanci, gdzie święty Paweł w naszych orędziach mówi, że jest to ostatnia grupa chrześcijan, ostatnia na krawędzi piekła, a Kościół katolicki i nami ich podaje za wzór. Protestanci jest to ostatnia grupa chrześcijan, która jest na krawędzi piekła. Jeśli tego się nie powie protestantom, oni wszyscy pójdą na potępienie. U Katarzyny Emmerich jasno stoi. Jest pewna półka w Czyśćcu, na których widziała na jednym, na jednej półce Żydów dobrych i protestantów dobrych. Tylko dobrych Żydów i protestantów. A reszta bractwo równo, równo po, po góralsku mówiąc, hajcuje w piekle.
Kościół prawosławny jest najbliższy prawdy, bo on zachował siedem sakramentów, ale musi podlegać mojemu zwierzchnikowi na ziemi, aby był w pełni zjednoczony ze mną. Mamy perfekcyjną wykładnię rzeczywistości Kościoła, wiary i prawdy o drodze do wieczności. To, co robi pastor, wprowadza was w nieprawdopodobną ciemność i oszukaństwo. Wytłumaczę wam, jakie są tego przyczyny. Ale mija dwadzieścia minut, więc te słowa powtórzę w środę i Pan Jezus wam wytłumaczy, jakie są przyczyny takiego stanu religijnego, nazwijmy to, w kościołach chrześcijańskich.